Nie mogę sobie wyobrazić, żeby zrobiła coś takiego. Jest super inteligentna, nie mogę.
To jest moment, w którym Zack zdał sobie sprawę, że jego
Ashley była tajnym mordercą.
Policja znalazła Taylora Wrighta, przyjaciela jego żony, martwego na jego posesji.
Policja podejrzewa, że Ashley była mordercą, ale Zack nie chce w to uwierzyć. Nie wiedział jednak, że w pokoju przesłuchań czeka na niego życiowy wstrząs.
Czy możesz mi powiedzieć, skąd znasz Taylora?
Prowadząc sprawy detektywistyczne. Od czasu do czasu przychodziła do naszego domu.
Okej.
Poznała moją żonę. Zostały przyjaciółkami.
Czy kiedykolwiek pokłóciliście się?
Nigdy. Po tak długiej pracy w tym zawodzie zauważałem u niej drobne kłamstwa. Rzeczy zaczęły po prostu wydawać się nie w porządku. Znikała na całe dni. Nie można było się z nią skontaktować telefonicznie. Greg i ja próbowaliśmy do niej dzwonić. Nie można było się z nią skontaktować telefonicznie.
Taylor była znana z tego, że znikała na kilka dni, ale tym razem było inaczej. Nie widziano jej przez ponad miesiąc, zanim ją odnaleziono. Na początku policja uważała jej zniknięcie za nic niezwykłego, ale zostawiła wszystko w domu, a nieliczne wiadomości, które wysłała do przyjaciół, były napisane językiem, którego normalnie by nie używała.
To znaczy, jestem pewien, że teraz przeczytałeś wiadomości i wszystko.
Jeszcze raz.
Wiesz mniej więcej, o jakiej dacie mówimy. Miałeś okazję wrócić myślami i przypomnieć sobie, gdzie byłeś 8 września. Jest bardzo, nie pamiętam. Ale staram się jak najlepiej potrafię, aby móc wam wszystko powiedzieć. Wczoraj poszedłem do banku, żeby pobrać wyciąg. Wiem, że jadłem obiad w restauracji z owocami morza na Nine Mile w Pine Forest. Jadłem tam. I pamiętam, że jadłem sam. I pamiętam, że Ash nie mogła się pojawić, ponieważ była zajęta w pracy.
Taylor był ostatnio widziany 8 września, więc Zack próbuje przypomnieć sobie, co robił tego dnia. Biorąc pod uwagę, że używał swojej karty debetowej do zakupu jedzenia w okolicy, prawdopodobne jest, że jego historia jest prawdziwa. Jednak wspomniał, że był sam, ponieważ jego żona była zajęta pracą. Wygląda na to, że w pełni wierzy, iż jest to prawda i chociaż wie, że jego żona była przesłuchiwana w sprawie morderstwa, nie wie, że jest obecnie główną podejrzaną. Policjanci nie próbują dowiedzieć się więcej o sprawie. Próbują ustalić, czy Zack miał udział w morderstwie, albo przynajmniej nastawić go przeciwko własnej żonie.
Czy wiesz coś o tych pieniądzach, które Taylor wam dał?
Nie. Absolutnie nie. Nigdy mi niczego nie dała. Nigdy niczego z tego nie dostałem. Nie.
Okej. Czy wiesz coś o swoich finansach?
Nie, szczerze mówiąc. Daję jej, kiedy pracuję nad sprawą lub jak dostaję ugodę od mojego prawnika. Przekazuję ją prosto Ash. A ona wszystkim się zajmuje.
Pieniądze, o których detektyw mówi tutaj, to suma 34 tysięcy dolarów, które Taylor przekazała Ashley na przechowanie. Taylor przechodziła przez rozwód i chciała, aby pieniądze były z dala od jej własnych kont. Jednak zamiast umieścić je w sejfie, jak obiecała, zapisy pokazują, że Ashley umieściła je na swoich własnych kontach do czasu, gdy Taylor chciała je z powrotem, już wszystko wydała. Przypadkowo Taylor poprosiła o nie dopiero 8 września.
Jeśli to nie jest jeszcze oczywiste, Zack jest bardzo troskliwą osobą, która wyraźnie bardzo ufała swojej żonie. Do tej pory udzielił solidnych odpowiedzi na pytania, gdzie był, gdy Taylor zniknął i na temat swojego zaangażowania w finanse pary, które praktycznie nie istniało. Ale detektywi muszą wykluczyć jakikolwiek udział, więc decydują się omówić, gdzie znaleziono ciało.
Posiadłość przy Brit Road. I to należy do jej ciotki i wujka. Byłeś tam kiedyś? Tak. Kiedy myślisz, że ostatnio tam byłeś? Zamieniłem mój czterokołowiec na pojazd side by side i to było ostatni raz. Wcześniej nie potrafię powiedzieć. Kiedy to było? Kilka miesięcy temu. Twój numer telefonu, numer 554, czy zawsze masz go przy sobie?
Tak myślę.
Czy kiedykolwiek pożyczasz to komuś? Nie. Czy kiedykolwiek pożyczyłbyś to komuś? Nie. Czy pamiętasz, żeby Ashley kiedykolwiek tego używała? Zabierała ze sobą? Nie. Nigdy. Czy to było związane z kradzieżą ziemi lub czymkolwiek, co miało być zastąpione?
Kiedykolwiek było tu?
Nie, wcale nie.
To może wydawać się przypadkowe pytanie, ale dane z telefonów odegrały ogromną rolę w odkryciu prawdy w tej sprawie. Nie tylko pokazali Ashley na posesji, gdzie Taylor został znaleziony martwy 8, ale także pokazali telefon Taylora na weselu, w którym Ashley uczestniczyła następnego dnia. Jednak Taylor nie był nigdy widziany na weselu, ani gdziekolwiek indziej po tej dacie. Detektywi tutaj próbują jedynie potwierdzić, że gdyby w zapisach telefonu Zacha odkryto podejrzaną aktywność, nie można by argumentować, że to nie on kontrolował telefon. Pamiętaj, Zack nadal ma bardzo małe pojęcie o prawdziwej naturze tej sprawy. Nie wie, ile dowodów policja ma przeciwko jego żonie. Wszystko, co robi, to broni się i udziela odpowiedzi, które, miejmy nadzieję, rozwiążą sprawę. Więc biorąc pod uwagę jego dotychczasową współpracę, detektywi postanawiają spróbować przesłuchać go na temat dalszych dowodów fizycznych.
Czy posiadasz jakieś pistolety? 9 mm. Jakie rodzaje?
Kiedy kupiłem.
Tylko jeden?
Tak, mam dużo broni. Dużo. Myślę, że jeden Glock 9.
Jaki model?
19.
19. Wiesz, jak Taylor zmarł?
Ackerman powiedział mi, że dziewczyna została postrzelona i on to zdobył. Usłyszał to od Mulkana.
Więc Ackerman powiedział ci, że dostał awans? Tak. I czy rozwinął coś jeszcze?
On właśnie powiedział, że myślą, że dziewczyna została postrzelona.
Okej. Czy kiedykolwiek kupiłeś Ashley broń lub coś w tym rodzaju?
Ciężko Przez lata, tak. Tak. Kupiłem jej kiedyś 380. Jaki model? PPK.
Okej. Bardzo dobrze.
Czy ona nosi broń palną? Dawno jej nie widziałem z żadną. Wcale.
Ten, czy masz 318?
Przy mojej wadze.
Erik?
Tak. Ostatnią rzeczą, jaką pamiętam, że miała, był 38-kalibrowy Airweight. Nie widziałem jej z tym od nie wiem jak dawna.
Pozwól, że odpowiem. Czy zabiłeś lub uczestniczyłeś w śmierci? Absolutnie nie. Nie zadałbym tego pytania. Dobrze. Czy zabiłeś, uczestniczyłeś lub czy masz jakąkolwiek wiedzę? Zero, Jason. Absolutnie nie.
Absolutnie żadnych. Nie chcę mieć z tym nic wspólnego, być blisko tego nic. Nie wiem nic na ten temat.
Detektywi teraz starają się nieco zwiększyć presję. Zack wydawał się do tej pory niezwykle swobodny i prawdopodobnie starają się po prostu sprawdzić, czy to z powodu luźniejszego charakteru dotychczasowego wywiadu, czy dlatego, że naprawdę jest niewinny. Jednak Zack pozostaje spokojny, a jego mowa ciała to potwierdza. Gdy presja narasta, Zack nie odchyla się. Nie zakłada rąk na piersi ani w żaden sposób nie zamyka się, jak mógłby to zrobić winny człowiek. Zamiast tego pochyla się do przodu, utrzymuje kontakt wzrokowy, a jego wypowiedzi są jasne i zwięzłe. Jego postawa wyraża pewność siebie i gotowość do współpracy. Jego stopy są płasko na ziemi, a on pochyla się w kierunku detektywów, co dowodzi, że czuje się przy nich bezpiecznie i że nie ma nic do ukrycia. W rzeczywistości jest to tylko jedna z dwóch różnych pozycji, które Zack przyjął podczas przesłuchania. Druga to bardziej luźna, wyprostowana pozycja z otwartymi rękoma i nogami. Zack robi wszystko, co może, by wyglądać na niewinnego, a mimo to presja wciąż rośnie.
Co myślisz? Co się stało z Taylorem? Nie mogłem ci powiedzieć, Jason. To znaczy nie mam pojęcia. Nie wiem.
To znaczy nikt nie zasługuje, by przydarzyło mu się coś takiego. Nie znam nikogo. Nie wiem, co im się stało. I pytam cię, w miarę jak to śledztwo trwa, czy to dotyczące wiadomości, zapisów telefonicznych, komputerów, finansów. Czy coś się stanie, co cię zatrzyma?
Cóż, nie tylko biorąc udział w samym morderstwie, ale
Nie. Jeśli chodzi o, wiesz, później, gdyby ktokolwiek na świecie powiedział: hej Zak, pomóż mi coś zrobić, uciekałbym od tego kogoś tak szybko, jak tylko potrafię.
pozwól mi tylko. Cholera, to jest wszędzie w wiadomościach.
Tak. Przeczytałem to i przeczytałem.
Czytałaś to, prawda?
Próbuję to przełknąć i zrozumieć.
I mam na myśli...
To znaczy, to jest jakby... To jest straszne.
Ale przeczytałeś to? Więc znasz przynajmniej niektóre szczegóły. Na podstawie tego oraz twojej wiedzy o pracy, którą wykonujemy i którą kiedyś wykonywałeś.
Co o tym myślisz?
Pomijając uczucia.
Jest logicznie. Nie mogę sobie wyobrazić, żeby coś takiego zrobiła. Mam na myśli, że jest niezwykle inteligentna. Wiesz, ma kryminalny. To znaczy, no tak, albo magisterka. Czy to magisterka, czy licencjat. Nie wiem, jedno z dwóch. I to jest po prostu niechlujne. To znaczy, to jest niechlujne. Nie wyobrażam sobie, by to zrobiła.
W głowie Zacka teraz dzieje się wiele. Oczywiście nie chce wierzyć, że jego żona kogoś zabiła, ale jego wieloletnie doświadczenie jako prywatnego detektywa w połączeniu ze wszystkimi dowodami przeciwko jego żonie, logicznie rzecz biorąc, musi go przekonywać do czegoś innego. Były nie tylko wyciągi bankowe i rejestry połączeń telefonicznych, ale Ashley została nawet uchwycona na kamerze w sklepie z narzędziami, kupując dokładnie ten sam rodzaj cementu, który został użyty do wypełnienia grobu Taylor. W tym momencie detektywi widzieli już wszystko, co musieli. Zack poświęca chwilę na rozmowę z prawnikiem i podpisuje nakaz przeszukania, pozwalający im uzyskać wszystkie jego rejestry telefoniczne. Ostatecznie Zack zostaje oczyszczony z wszelkich zarzutów i może wrócić do domu. Jego żona jednak miała inną historię.
Ława przysięgłych uznajemy oskarżoną Ashley MacArthur winną morderstwa pierwszego stopnia z premedytacją przy użyciu broni palnej zgodnie z oskarżeniem.
Ashley MacArthur została skazana na dożywocie z obowiązkowym wyrokiem 25 lat.